Hej, chciałbym Wam pokazać, jak wygląda kontrola podczas hibernacji moich żółwi w lodówce, na co zwrócić uwagę i co będzie nam potrzebne. Oczywiście będzie nam potrzebna waga, kartka, długopis, a spryskiwacz taki do kwiatów z wodą, która będzie miała temperaturę oczywiście lodówki, a aparat i najlepiej byłoby, jeśli przewietrzylibyśmy pokój, w którym znajduje się lodówka. Oczywiście nie musimy zapraszać zimy do naszego pomieszczenia. To oczywiście zależy od lodówki, ale słyszałem, że niektóre lodówki nie powinny stać w pomieszczeniach, gdzie temperatura jest poniżej 16 stopni Celsjusza. Takie dokładne kontrole powinniśmy przeprowadzać raz w miesiącu dla tych, którzy są początkujący, czy dla tych, którzy się troszeczkę bardziej obawiają swoje żółwie. Można nawet i dwa razy w miesiącu, ale pamiętajmy, aby jak najmniej przeszkadzać naszym żółwiom. A otwieranie lodówki i wietrzenie 2-3 razy w tygodniu, to zależy również od lodówki. Jeżeli jest lodówka mniejsza, można częściej, z tymi większymi oczywiście jest większa cyrkulacja powietrza, ale oczywiście również trzeba je wietrzyć. No i raz w tygodniu wkładam palce do lodówki, sprawdzam wilgotność gleby, czy po prostu nie jest za sucho. Zanim otworzymy lodówkę, musimy wiedzieć, że sporadycznie można znaleźć kał bądź moczan i to jest całkowicie normalne. Niektóre żółwie jeszcze wypróżniają się podczas zimowania. Ja u swoich znalazłem nieraz, oczywiście nie jest tego dużo. I drugim musimy też uświadomić, że poruszanie się żółwi i zmienianie położenia, żółwie się zakopują, obracają się i to jest również całkowicie normalnie. Oczywiście pod tym względem, jeśli to nie trwa zbyt długo, jeśli to nie chodzi o to, że żółwie są wtedy obudzone, tylko chodzi mi o to, że żółwie po prostu w zależności również od temperatury żółwie zakopują się głębiej, a w lodówce, więc. Zaczynamy od sprawdzenia temperatury. Najwłaściwszą taką temperaturą podczas hibernacji jest od 4 do 6 stopni Celsjusza. Musimy pamiętać, że powyżej 8 stopni Celsjusza uwalniany jest glikogen w wątrobie do krwobiegu, co prowadzi do przebudzenia żółwia. Więc zawsze rozpoczynamy liczenie naszej hibernacji od momentu, kiedy temperatura spadnie poniżej 8 stopni Celsjusza. Zabezpieczeniem przed hipotermią, czyli zamarznięciem żółwia, jest takie urządzenie, które nazywa się termostatem. Jeśli temperatura spadnie poniżej, ja mam tutaj ustawione poniżej 3 stopni Celsjusza, lodówka jest automatycznie wyłączana. Więc gdy temperatura wzrośnie, po czasie lodówka uruchamia się z powrotem i dlatego jestem w stanie trzymać prawidłową temperaturę w lodówce. Więc otwieramy lodówkę. Każdy żółw powinien mieć swoje pudełko na tyle duże, jak wspomniałem, by móc się obrócić.
Kładziemy nasze pudełko z żółwiem. Delikatnie go wyjmujemy. Sprawdzamy, czy żółw reaguje na dotyk. Bardzo powoli się rusza. Główka jest schowana. A oczywiście sprawdzamy żółwia pod kątem zaczerwienienia, czy nie jest na plastronie niczego czerwonego, czy oczywiście skorupa jest dość twarda. Sprawdzamy, czy nie ma żadnych wydzielin z nosa, ust i oczu. Wszystko wydaje się być w porządku. Oczywiście należy zważyć żółwia. Oczywiście kartka, długopis, zapisujemy wagę 392, w porządku. Żółw nie stracił. I z powrotem żółwia wkładamy do pojemnika i oczywiście go zakopujemy z powrotem tak, jak był. Zakopaliśmy żółwia. Oczywiście, jeżeli gleba jest zbyt sucha, należy delikatnie zwilżyć. Oczywiście, żeby woda nie była ciepła, ponieważ to może spowodować obudzenie żółwia. Oczywiście jeśli mamy więcej żółwia, po włożeniu należy umyć ręce i przystąpić do sprawdzenia kolejnego żółwia. Przechodzimy go do kolejnego żółwia. Ten jest o wiele, wiele mniejszy, więc musimy go znaleźć. Opa, jest. Opa. Jest maleńki. Oczywiście żółw bardzo powoli się rusza. Sprawdzamy, czy nie ma zaczerwienienia, czy plastron nie jest miękki, czy nie ma żadnych wydzielin z oczu, nosa, ust. Można otrzepać go troszeczkę ziemi. Jeśli jest ziemia, to znaczy, że gleba jest wilgotna, nie tak jak w poprzednim żółwiu był cały czysty. Oczywiście też nie można przesadzić z wilgotnością. Otwieramy naszą wagę. Ważymy żółwia 104. Zapisujemy wagę.
I to tyle. Wkładamy, zakopujemy. Potrzebuję akurat dwóch rąk, więc wkładamy, zakopujemy i do lodówki. I to tyle. I na koniec dodam jeszcze taki temat propos utraty wagi żółwi podczas zimowania. Są najważniejszymi właśnie są takie trzy czynniki, które musimy zwrócić uwagę, by żółwie nasze nie traciły zbyt dużo wagi podczas zimowania. To jest skoncentrowanie się na wilgotności, żeby nie było podłoże zbyt suche, ponieważ żółwie wtedy nie mają możliwości wchłaniania płynów. Dwa, to jest odpowiednia temperatura, żeby nie była wyższa niż 8 stopni Celsjusza. A trzy, to jest pozbycie się, zminimalizowanie pasożytów przed zimowaniem. I w przypadku jakichś niepokojących sytuacji podczas właśnie sprawdzania naszych żółwi, tak jak wspomniałem, że dobrze jest mieć aparat przy sobie. W takim razie, jeśli nam coś nie odpowiada, coś, co nie wiemy, czy jest w porządku, wtedy robimy zdjęcie, żółwia z powrotem odkładamy zimne miejsce i wtedy kontaktujemy się z naszym weterynarzem i pytamy, co dalej robić. Najważniejszą rzeczą jest to, żeby nie wprowadzać żółwia do stanu, gdzie podwyższamy temperaturę gwałtownie, ponieważ to jest bardzo niebezpieczne dla nich. Zawsze temperaturę dla żółwi podnosimy stopniowo i takie krótkie wyjmowanie naprawdę nic nie szkodzi, więc przy jakimkolwiek problemie, czy za dużym upadku wagi, czy jakichś wydzielin, czy zaczerwienienia u żółwi, czy czegokolwiek, naprawdę nie hezydujmy, telefon do lekarza, czy nawet odwiedźmy go ze zdjęciem, pokażmy, o co chodzi i postępujmy dalej zgodnie z weterynarza zaleceniami. To jest naprawdę bardzo ważne i uwierzcie mi, że im dłużej będziecie zimować swoje żółwie, tym mniej będziecie się o nie bać, ponieważ to nie jest nic strasznego. Pozdrawiam.